Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak w łatwy i prosty sposób zdobyć mounta z dungeona Freehold, który dropi z bossa Harlan Sweete. Sharkbait's Favorite Crackers jest to taka oto czerwono-żółto-niebieska papuga. Pokażę wam mega szybki sposób na dotarcie do ostatniego bossa, nie wdając się w żadną walkę z trashem. Nie przedłużajmy, ja jestem Kocur i zapraszam was na odcinek. Zanim jeszcze zaczniemy poradnik, będą potrzebne nam dwa itemki. Pierwszy z nich to potka na niewidzialność, którą możecie sobie zrobić bądź zakupić w domu aukcyjnym. Drugi itemek to zabawka Rhan'ka's Escape Plan. Jak ją zdobyć, możecie zobaczyć u mnie w poprzednim filmie, link zostawię w opisie. Warto też zakupić sobie coina na dodatkowy loot w miastach Boralus oraz Dazar'alor. Nie jestem pewien, czy z dodatkowego lootu można dropnąć, ale warto mieć i warto spróbować, nie jest to przecież jakiś mega duży wydatek. Pamiętajmy, aby ustawić poziom trudności Mythic przed wejściem do dungeona, bo tylko na tym poziomie dropi ten wierzchowiec. Najlepiej robić to tankiem, no chyba że macie taki off-healing na DPS-ie bądź peta, który agruje, wtedy ok, chyba też dacie radę. Bo nie zapominajmy, to jest wciąż Mythic i boss tak czy siak będzie bił wystarczająco mocno, aby nas zaciupać. No i biegniemy, biegniemy, najlepiej ominąć ten pierwszy patrol chodzący w kółko, aby go po prostu nie spulować. Przebiegamy przez mostek, wskakujemy na dach i po ominięciu ostatnich mobów rzucamy naszą zabawkę. Tym samym tracimy wszelakie agro z mobów, które nas gonią i wracają one zwyczajnie w świecie na swoją poprzednią pozycję. Może zdarzyć się po prostu tak, że cofnie was o jakiś kawałek do tyłu na mapie, nie bójcie się tego, tak po prostu się dzieje, biegnijcie dalej. Gdy już dotrzemy do kolejnego mostu, bardzo ważna kwestia jest taka, aby nie spulować tego dużego moba ani tych mniejszych, co tam stoją, gdyż wtedy będziemy musieli się z nimi bić i stracić czas, ale jak umiejętnie skoczycie, to ominie was ten etap walki. Gdy dojdziemy do samego końca mostu, używamy potki z niewidzialnością, omijamy cały trash i udajemy się w lewą stronę mapy. I w tym miejscu będzie odbywać się cała walka z bossem, tak aby przypadkiem nie pulnąć mobów, które właśnie ominęliśmy. Harlan Sweete nie jest ciężkim przeciwnikiem, posiada jedynie dwie umiejętności, na które trzeba uważać. Pierwsza z nich to Swift Wind Saber, nie zadaje dużego damage'u, ale odrzuca nas do tyłu, dlatego bardzo trzeba uważać, aby nie odrzuciło nas na moby. Drugi skill to Cannon Barrage, są to takie ala bomby, które spadają na ziemię, zostawiając plamy ognia, które musimy omijać, nie wchodząc w nie. Po dosyć długiej walce wreszcie pokonujemy bossa i mamy szansę na dropnięcie papugi. Mi się jeszcze nie udało dropnąć tej papugi, ale wciąż tam chodzę tydzień w tydzień i próbuję właśnie tym sposobem, który wam przedstawiłem. Mount ma niski drop rate, no ale cóż, jeśli chcemy mieć piracką papugę, musimy się troszkę nastarać, czyż nie? W tym materiale byłoby to na tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że okazał się on dla was pomocny oraz przydatny. Jeśli udało wam się dropnąć moim sposobem albo zachęciłem was do farmienia tego wierzchowca, obowiązkowo pochwalcie się w komentarzu pod filmem. Dzięki wielkie za uwagę oraz poświęcony czas. Na razie, cześć.
Skibidi wap pa pa. Skibidi wap pa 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 pa. Skibidi wap pa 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 pa. Skibidi pa pa. Skibidi.